Cześć, jest dzisiaj sobota dwudziestego piątego października dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Postanowiłem wybrać się do lasu, zobaczyć, czy rosną jeszcze jakieś borowiki, choć wielkiej nadziei sobie nie robię, ale warto pospacerować. Muszę powiedzieć, że tego dzisiaj się nie spodziewałem. Nie liczyłem, że cokolwiek znajdę, jakieś grzyby. A tu takie piękne borowiki w mchu. Zobaczcie. Tutaj pierwszy. Twardy, okrąglutki. I tutaj drugi. Nic, bierzemy je. Może będzie jeszcze więcej. Zobaczymy. Oby tak było. Ale ciężki, twardy. Rewelacja. I bierzemy drugiego. Śliczne. Więc może jeszcze jest nadzieja na więcej. I dosłownie kilka metrów dalej jest trzeci. Też w mchu, w małych drzewkach. W lesie jest pusto. Chyba już wszyscy są zrezygnowani, nie liczą na to, że rosną jeszcze jakieś grzyby. A tu taka niespodzianka. Wszystkie grzyby dla mnie. Ale piękny, długi korzeń. Cudny. I szukam dalej. Przeszukuję dokładnie okolice i postanowiłem jeszcze wrócić na to miejsce, popatrzeć dokładnie, gdzie były te dwa pierwsze borowiki. I kawałek dalej w mchu był jeszcze jeden, którego opuściłem, nie zauważyłem wcześniej. Te wcześniejsze są bardzo zdrowe, tu książkowe grzyby, ale fajnie. Jak widać, inne grzyby mają się bardzo dobrze, więc może i borowiki jeszcze coś urosną w tym sezonie. Szukam dalej. Tyle co nagrałem te muchomory i trafiłem na kolejne borowiki w mchu. Trzeba sprawdzać chyba tylko w mchu dzisiaj. Tu jest jeden bardzo ładny, ale z drugiej strony chyba jest też drugi. Oczywiście, ale duży, piękny. Muszę uważać, bo z tego co pamiętam, tutaj też blisko jest gniazdo os. I jeszcze trzeci. Wow!
Nie no. Tylu grzybów to się dzisiaj nie spodziewałem. Liczyłem na jednego, może dwa. A tu tyle borowików. Jest i kolejny borowik. Było jeszcze przed chwilą trzy w jednym miejscu, ale ich nie nagrałem, bo spotkałem innych grzybiarzy i po prostu zapomniałem. A tu kolejny ładny. No już jest tych borowików trochę. Około dziesięciu, no rewelacja. Kto by się spodziewał takich wyników. Pojechałem jeszcze do drugiego lasu sprawdzić, jak tutaj sytuacja wygląda. I na mojej stałej miejscówce trafiłem na jednego ładnego, małego bączka. Piękny borowiczek. Także i jeszcze tutaj może się coś trafi dzisiaj. No tylu borowików to się nie spodziewałem dzisiaj. Szok. Kończę na dzisiaj spacer po lesie. Udało się uzbierać taką piękną grupkę dużych, zdrowiutkich borowików. Jest ich tutaj jedenaście, więc super, nie spodziewałem się. Prawdopodobnie to już ostatni film w tym sezonie, więc dziękuję wszystkim, którzy mnie oglądali przez cały sezon i zapraszam wszystkich na następny sezon. Mam nadzieję, że w tym samym składzie. Do zobaczenia, cześć!